Witaj, piękna królowo, na tej głębokiej i jakże ważnej praktyce. Praktyce medytacji, która pozwoli uwolnić Ci to, co spotkało Cię w ostatnim czasie lub może dawno temu, ale nadal czujesz tego konsekwencje. A mowa tu o stracie ciąży. Bez względu na to, na jakim było to etapie, masz prawo odczuwać te emocje. Masz prawo przeżywać ten stan rzeczy. I przede wszystkim pamiętaj, to nigdy, ale przenigdy nie była, nie jest i nie będzie Twoja wina. Ta praktyka powstała dlatego, bo zasługujesz na to, by czuć się bezpiecznie, by przestać żyć tą stratą i tym jakże trudnym doświadczeniem. Pamiętaj, że jesteś silna, ale każde emocje, zwłaszcza te trudne, zapisują się w naszym ciele bardzo głęboko. Dlatego tak ważne jest, by uwolnić je i oczyścić, bo zatrzymane emocje powodują, że Twoje ciało cały czas odgrywa tą jedną sytuację, a zasługujesz na to, by poczuć się lepiej, poczuć się wolna, poczuć akceptację. Tęsknota prawdopodobnie zostanie z Tobą. Nie otrzymasz tutaj też odpowiedzi, dlaczego tak się stało, ale wierzę, że prędzej czy później ona do Ciebie przyjdzie, bo wierzę, wiem, że wszystko, co nas spotyka, dzieje się dla naszego najwyższego dobra. Znajdź dla siebie najwygodniejszą pozycję. Możesz się położyć, możesz usiąść. Najważniejsze jest to, żeby to Tobie było wygodnie. Nie krzyżuj rąk ani nóg. Nie zamykaj jeszcze oczu. Skup się na jednym punkcie, który znajduje się przed Tobą.
Patrz w niego do momentu, dopóki usłyszysz ode mnie komendę, by zamknąć oczy. Weź głęboki wdech do brzucha. Zatrzymaj i wypuść. Weź ponownie głęboki wdech do brzucha. Zatrzymaj i wypuść. Jeszcze jeden głęboki wdech. Zatrzymaj i wypuść. Oddychaj teraz swobodnie, wpatrując się w ten punkt przed tobą, skupiając całą uwagę na nim, czujesz, że powoli twoje oczy stają się zmęczone. Mimo to nie zamykasz jeszcze oczu. Skupiasz się na swoim oddechu, na tym punkcie. Czujesz coraz większe rozluźnienie w całym ciele, ale to zmęczenie, które pojawia się w twoich oczach, zaczyna zabierać ci uwagę. Oddychaj. Za chwilę policzę do 5 i na 5 zamkniesz swoje oczy. 1, 2, 3, 4, 5. Zamknij oczy. Czujesz coraz większe rozluźnienie i coraz większy spokój. Nie masz potrzeby ruszania ciałem. Twoje ciało staje się coraz cięższe. Bardzo ciężkie, ale jest to niesamowicie przyjemne. Taki moment kompletnego relaksu, poczucia bezpieczeństwa i akceptacji. Jeżeli pojawiają ci się jakieś myśli, wyobrażaj sobie je jako chmury, które przelatują po niebie. Czasem jedna za drugą i znikają gdzieś za horyzontem. Czasem pojawia się tylko jedna, która pod wpływem promieni słońca znika. Nie skupiaj się teraz na tych myślach. One mają prawo być. Nie oczekuj też nic konkretnego.
Po prostu bądź. Wyobraź sobie, że idziesz po pięknej łące. Ogrzewają cię promienie słońca, słyszysz szum drzew, czujesz zapach wiosny. Słyszysz w oddali szum strumyka. Idziesz w jego kierunku. Ta droga jest bardzo przyjemna. Czujesz się bardzo zrelaksowana i całkowicie beztrosko. Tak jakby ta łąka, ten strumyk należał do ciebie. Jakbyś już znała to miejsce i wielokrotnie w nim była. Każde źdźbło trawy, każdy kamyk jest ci bardzo dobrze znany. Czujesz się po prostu, jakbyś była u siebie. Podchodzisz do tego strumyka i spostrzegasz, że zaraz na jego brzegu jest twój koc, twój ulubiony koc. Siadasz na nim i czujesz, jak ogrzewają cię promienie słońca. Oddychaj. Wiesz, że to dla ciebie ważny moment. To ten moment, w którym zaraz uwolnisz te trudne dla ciebie emocje. Czujesz ich ciężar. Skup się teraz na tym miejscu w swoim ciele, które daje ci sygnał, że to właśnie tam zapisały się te emocje. To może być miejsce twojej czakry sakralnej, czyli tam, gdzie znajduje się twoje łono. Ale może być to też każde inne miejsce w ciele. Nie oceniaj siebie za to, w jakim miejscu to się znajduje. Tam zapisały się te doświadczenia. Tam one się znajdują. I teraz skup się na tym konkretnym miejscu. Oddychaj. Oddychając głęboko, wysyłaj swój oddech do tego miejsca. Wizualizuj sobie, Że oddychasz w to miejsce, że Twoja uważność znajduje się właśnie tam. Kiedy tak oddychasz, zauważasz, że ze strumyka wylatuje jasna, świetlista kula. Ta kula zatrzymuje się na wysokości Twojego wzroku i zaprasza Cię do tego, byś włożyła do niej każde wspomnienie, każde bolesne doświadczenie, wszystko to, co zapisało się zarówno w Twojej podświadomości, jak i w tym miejscu, w tym konkretnym miejscu w ciele. Wkładasz te wszystkie emocje, wszystko to, co pamiętasz. Nie oceniasz tych emocji, poczucia niezgody, niesprawiedliwości, frustracji, może złości, albo po prostu bólu emocjonalnego i fizycznego. Nie oceniaj tych emocji, bo masz prawo je odczuwać. Skup się teraz na tej kuli i wysyłaj każdy ten zapis, wszystko to, co do ciebie w tym momencie przychodzi. Wiem, że to może być trudne, ale to jest ważne, by wyciągnąć wszystko to, co zapisało się w twoim ciele. Możesz w tym momencie również płakać i to jest totalnie normalne. Pamiętaj, że jesteś bezpieczna. Jesteś u siebie i ty jesteś panią tej przestrzeni. Jesteś niesamowicie silna, mocna i świetlista. Nie jesteś w tym sama.
Oddychaj. Wkładaj cały czas wszystkie emocje, wszystkie myśli, frustracje, słowa, które przychodzą ci w tym momencie. Wszystko wrzucaj do tej świetlistej kuli. I zwróć uwagę, że to wszystko się w niej spala. W tym momencie czujesz, że na tym kocu siada ktoś jeszcze. To dusza twojego dziecka. Świetlista istota, która jest obok ciebie. Możesz ją widzieć jako konkretną osobę, a może po prostu jako światło. Każda z nas widzi tą duszę inaczej. Pojawia nam się taka, jaką mamy ją zobaczyć. Oddychaj. Ta chwila jest ważna, przełomowa. Dusza twojego nienarodzonego dziecka jest obok ciebie i wspiera cię w tym procesie. Teraz możesz doświadczyć krótkiej rozmowy. Może usłyszysz jakiś ważny dla siebie przekaz. Będziesz czuć tą obecność pełną bezgranicznej miłości, bo miłość zawsze będzie was łączyć, mimo że fizycznie nie mieliście okazji się poznać. Teraz zostawię cię na moment, byś mogła pobyć sobie sam na sam z tą duszą. Gdy czujesz już, że Nadszedł czas. Możecie delikatnie się pożegnać, ale pamiętaj, że zawsze możesz wrócić do tej medytacji. Zawsze możesz spotkać się z tą duszą Twojego dziecka, bo jej cząstka zawsze będzie w Twoim sercu. Oddychaj. Kiedy zaczynacie się żegnać, wyrażacie wzajemną wdzięczność za to trudne doświadczenie, ale zarówno tej duszy, jak i Tobie było to po coś potrzebne. Może już teraz wiesz po co, a może to przyjdzie do Ciebie w odpowiednim czasie, kiedy będziesz na to gotowa. Ale zaufaj, że wszystko dzieje się dla Twojego najwyższego dobra. Zaufaj. Patrzysz przed siebie i widzisz tą świetlistą kulę, która nadal jest zawieszona na wysokości Twoich oczu. Dusza Twojego dziecka Ci ją przynosi i kładzie w Twoje ręce. Razem podchodzicie do strumyka i wkładacie tą świetlistą kulę, która jest już wypełniona tymi wszystkimi niepotrzebnymi Ci zapisami. Patrzysz, jak ta kula zaczyna dryfować zgodnie z prądem wody. Dusza Twojego dziecka ostatni raz zwraca się do Ciebie i delikatnie się oddala. Tak samo jak ta świetlista kula, która płynie i staje się coraz mniejsza. Oddala się coraz bardziej, aż w pewnym momencie znika z Twoich oczu. I już jej nie ma. I to właśnie w tym momencie czujesz ogromną ulgę.
Zostały, ale te emocje zostały uwolnione. Dam Ci teraz chwilę, byś pozostała w tym stanie, sama ze sobą i z tym uczuciem ulgi. Oddychaj. Kiedy tak leżysz na tym kocu i grzejesz się w promieniach słońca, czujesz, że przypływa do ciebie jeszcze większa wdzięczność. Wdzięczność i zaufanie, że wszystko ułoży się tak pięknie, jak sobie tego wymarzyłaś. Powoli będziemy kończyć ten proces. Jeżeli chcesz jeszcze zostać w tym stanie, to zatrzymaj to nagranie. Natomiast jeżeli chcesz już wracać, to policzę teraz do 3 i na 3 otworzysz oczy. Kiedy otworzysz te oczy, wszystkie te pozytywne efekty odczujesz niemalże od razu. Pamiętaj, że ten proces uwalniania emocji może jeszcze trwać w Twoim ciele, więc daj sobie przyzwolenie na emocje i przede wszystkim na odpuszczenie. I pij też dużo wody. 1, 2, 3. Otwierasz oczy. Jest piękniej, prawda? Dziękuję Ci za tą praktykę i będę wdzięczna, kiedy zostawisz coś po sobie. Do usłyszenia.